Siema, z tej strony Złoty. Chciałbym Wam przedstawić, no mamy dwunastą. <laughs> Chciałem Wam przedstawić odkurzacz marki Buture V C dziewięćdziesiąt. No, pokrótce karton już wywalony, także nie będzie unboxingu, nic takiego. Nie ma sensu, bo, bo, bo po prostu nie ma. Ech, więc co my w nim dostajemy? Instrukcja obsługi. <clears throat> Jest w kilku językach. Nawet jest polski. Potwierdzam. Dostajemy dwa filtry HEPA. Do tego dostajemy końcówkę szczotko-szczelinową. Jeszcze jej nie, widzicie, nie otwierałem. Szczelinówkę typową, czyścik, kołki montażowe i do tego jeszcze naścienny uchwyt, naścienny uchwyt, do którego się wsadza, o przepraszam, do którego się wsadza odkurzacz z miejscem na dwie szczotki. No, wpina się je po prostu tu i tu, a generalnie tych szczotek jest cztery. Jest jeszcze ładowarka półamperowa trzydzieści sześć voltów. Także <clears throat> odkurzacz jest na jeden S. Ile P nie powiem, bo nie wiem, ale jak to się mówi, można, fajne jest to, że można wpiąć sobie to tutaj i odhaczając odkurzacz ładować baterię. Jedynie co trochę mnie martwi, to <clears throat> czy ten bolec się od ładowania, to jest jack chyba cztery i pół milimetrowy, jakoś tak, cztery i pół czy pięć i pół milimetra, czy to się z czasem nie wyrobi, nie wyłamie albo nie uszkodzi yy, portu wejścia w baterii. No, to jest takie jedyne jakby moje, może nie tyle zastrzeżenie, co, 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 co yy, trochę strachu. No ale dobra, no teraz raczej. Odkurzacz jest w tej chwili w pozycji ściągniętej, że tak powiem. Tutaj mamy przycisk mocy. Jak słyszycie, tu się ustala moc.
Tutaj mamy zbiornik na syf. Opróżniłem go niedawno. On, powiem Wam, bardzo szybko się brudzi, także to jest kwestia dwóch, trzech porządniejszych odkurzań i trzeba go myć, bo po prostu śniedzieje. I Ech, co tutaj mamy? Rurę teleskopową, którą można wypiąć w sposób, już Wam pokażę jaki. Tutaj jest magiczny przycisk, jego się przyciska. Wszystkie praktycznie czerwone przyciski to są od wyciągania, yy, od wyciągania akcesoriów albo, albo, albo rury z tego. Bateria sama w sobie też tutaj gdzieś ma przycisk do wyciągania. Dokładnie tutaj spod spodu się naciska czerwony przycisk i bateria powinna sama wejść. No trochę waży i odkurzacz się w tym momencie rozważa, więc może Wam gibnąć. Dlatego lepiej przykręcić do ściany. <clears throat> Do ściany go. Baterię mamy hmm, sześć, sześćdziesiąt pięć watogodzin, jak to woli dwa tysiące dwieście miliamperów. No, czyli nie są to jakieś duże ogniwa. Podejrzewam, że osiemnaście sześćset pięćdziesiąt w jeden S, no ale działać działa. Dobra, no i tutaj wyglądają piny montażowe, czy piny tego są grube, także raczej nie powinno być problemu z przesłaniem mocy. No, także będzie obszar testowy mojej kuchni. Kilka dni nie sprzątałem specjalnie, także jest, także jest, widzicie, trochę brudu. Specjalnie, żeby to przejechać, przeczyścić. No dobra. Także w tym momencie odkurzacz wziąłem do ręki. No, uchwyt jego jest ergonomiczny. Generalnie na męską dłoń, taką średnią, średnio większą, będzie pasował. Nie ma tutaj triggera spustu ani nic, co jest moim zdaniem, no może i trochę uciążliwe, bo kciukiem nie da się tak łatwo przeklikać, prze, prze, przeskoczyć przez program. Yy, decybelomierz, ile on hałasuje? Mam gdzieś, przyznam bez bicia, ale zapomniałem gdzie.
I, i no jego prosty odczyt jest o tyle, że przy załączeniu praktycznie odpala się drugi bieg zawsze. Tutaj jest funkcja wałka i śmietniczek. Jeżeli śmietniczek na czerwono zacznie mrugać, to znakiem tego, że coś, że jest pełno, zatkał się albo skruber. O, widzicie, jak krąży. A jak wałek zacznie na czerwono, znaczy się wałek się zablokował. Także, no co, no odkurzamy. Także najgorsze rogi dla odkurzacza. Podświetlenie ma białe. Także ja w większości zawsze na trybie turbo odpalam, ale mówię, tryb turbo, tak zwany max, ciągnie, jak to się mówi, jak ta lala, ale jego minusem jest to, że bardzo szybko zużywa baterię. Także o, tu widzicie za śmietnikiem. Tu jeszcze trochę poremontowych spraw. No, coś się dostało i się nie chce wydostać. O, zobaczmy teraz. No, tego to się wciągnąć nie wciągnęło, a na pewno tutaj pod półkę od spodu jest. No i sami widzicie, chwilę poodkurzałem. No, powiem tak, do średniej wielkości brudu, do średniej wielkości brudu się to nadaje. Tutaj przejdziemy, pokażę wam fajny feature. Także nie wiem, czy będzie to widać, ale jak jest ciemno, to bardzo fajnie, o, bardzo fajnie widać. Także.
No. No dobra. Powiem wam tak, w skrócie. Tak jak widzieliście, odkurzacz zbiera. Odkurzacz zbiera wszystko. Syf, pył. Czy mogę go polecić? Jak najbardziej. W cenie do trzystu trzydziestu, trzystu dwudziestu złotych. Myślę, że tylko Laresar V siedem, V jedenaście są, jak to się mówi, w podobnych mocach, podobnych możliwościach. Silniki około sześćset do sześciuset pięćdziesięciu watów, około sześćdziesięciu kilopaskali ciągu. W trybie turbo oczywiście, mówię to o maksymalnym trybie. No i jeszcze na koniec czas pracy na baterii. W trybie turbo do dwudziestu minut go wydmucha. Całą baterię pójdzie raz, dwa. Na dwójce, czyli teraz na tym trybie, co w tej chwili jest, no myślę, że to będzie jakieś granicy trzydzieści pięć minut. Także nie, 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 nie. Yy, inaczej się nie, nie, nie ułoży. Na trybie pierwszym to myślę nawet do godziny, ale tryb pierwszy jest beznadzieja, to w ogóle nie ciągnie. A różnica między hałasem a jedynką a dwójką jest naprawdę niewielka. Zresztą kiedy odpalimy tryb turbo, to jest na jedynce, dwójka, mówię, a na dwójce lepiej już to działa. Mówię, tryb turbo to jest po prostu już pełna moc, silnik idzie. No ale minus, mówię, taki jest w trybie turbo, że po prostu baterię połyka w niecałe dwadzieścia minut, także, a ładowanie trwa około czterech pół godziny, coś takiego. No ale mimo wszystko, moją rekomendację ma. Nie jest to materiał sponsorowany, nic broń się Panie Boże, sam go kupuję za własne pieniądze. Yy, jedynie co skorzystałem to z kuponu, który był ogólnie dostępny na AliExpressie. Kupiłem go na jedenasty jedenasty. Przyszedł w ciągu kilku dni. Na jedenasty jedenasty nie, na początku grudnia, przepraszam. Trochę nim podkurzałem tego. No, działa. Także mówię, jak rok pochodzi, uznaję go za super zachód. Mówię, jedynie co to bateria. Tutaj może nie wiem, z jakiej jakości są te ogniwa. No i ten pin do ładowania w, w, w tej stacji tutaj. O, źle pokazałem.
O, to się co błyszczy. Mówię, to jedynie tutaj bym przestrzegał przed tym, żeby uważać po prostu dobrze go nasadzać, wkładać. No, tak to tyle. Mam nadzieję, że test nie, nie był nudny, będzie mnie względnie słychać. Nagrywane z ręki, wybaczcie, komórką, ale nie chciał mi się aparatu wyciągać do tych rzeczy. Chociaż wiadomo, zawsze bardziej profesjonalnie, ale wiecie, że ja zawsze lubię trochę na przekór i może wygląda taki czysty homemade, ale odkurzacz sam możecie zobaczyć. No na narożnikach ma z tym problemy, ale to większość, większość z tych aparat, aparatów, większość z tych odkurzaczy tak ma, więc no mówię, sam z siebie super zakup, za trzysta złotych to trzysta z hakiem, no nie wymagajmy też wiele, a robi się robotę, robi. Dobra. Układ rozbierania szczotki jest prosty do wyczyszczenia, także tam nie, nie ma co po prostu pokazywać, wszystko jest w instrukcji, tutaj po polsku. Przed pierwszym użyciem naładować porządnie, mimo że jest naładowany tam w siedemdziesięciu chyba procentach bateria, no ale też ciężko określić po tych czterech kreseczkach, no ale nie trzeba aż tak. No, kończąc. Dla mnie dobry zakup, służy prawie miesiąc, nie ma z nim problemu, odpalać odpalał i gra. Trzymajcie się, łapy w górę, subskrybujcie, no i do następnego. Ciao, cześć.